Witamy bardzo serdecznie. Bardzo dziękujemy Państwu za tak liczne przybycie i zainteresowanie tutaj naszymi osobami i naszymi gminami. Szanowni Państwo, otóż chcieliśmy poinformować, że na takim wspólnym posiedzeniu burmistrza i wszystkich wójtów w dniu trzeciego lutego tego roku powołaliśmy do życia Kołobrzeski Konwent Samorządowy. I y, wszyscy zgodnie, y, wójtowie i burmistrz sześciu gmin, y, zdecydowaliśmy, że będzie to ciało nastawione na wspólną realizację celów zbieżnych dla naszych, dla naszych gmin, wspólne występowanie wobec organów państwa i samorządów wyższego szczebla, jak również założyliśmy całkowitą apolityczność naszego działania, a tym samym apolityczność również nas jako osób. Wszyscy zgodnie uznaliśmy, że kończymy z aktywnością, jeśli jakaś w, w którychś przypadkach jest, kończymy z aktywnością polityczną na scenie lokalnej czy też tam wyżej. Jeśli chodzi, tak jak przy, przy, przykładowo powiem, jeśli chodzi o, o mnie, no to ja w tym momencie rezygnuję z aktywności tam w ruchu Kukiza. Koledzy oświadczyli, że występują z partii, do których należą i skupiamy się bardzo mocno przez najbliższe lata na działalności stricte samorządowej, ponieważ no, jesteśmy doświadczonymi samorządowcami i nigdy, nigdy nie eksponowaliśmy partii czy partyjności w swoich środowiskach i do niczego to też nie, specjalnie nie było nam potrzebne. I ludzie nas chętnie wybierali i wybierają, w związku z tym przede wszystkim im musimy służyć, a nie aktualnym tendencjom politycznym. Jeśli chodzi o strukturę taką organizacyjną, wiadomo jak to z konwentami wójtów i burmistrzów jest, to nie są, to nie są ciała formalne, nie są ciała prawne, niemniej jednak bardzo mocno w Polsce funkcjonują, działają. My też należymy do takiego konwentu wojewódzkiego. Spóźnił się nasz kolega Jerzy, ale dobrze, że jest.
Cieszymy się bardzo.
Także panie Jurku, ja już ten, ten wstęp polityczny zrobiłem. Teraz przechodzimy do kwestii e, e, takich bardzo merytorycznych, czyli s, e, samorządowych. Tak więc y, wszyscy należymy do konwentu wojewódzkiego, który, który też spełnia swoje, bardzo pozytywną swoją rolę od wielu lat, którego przewodniczącym jest burmistrz Waldemar Miśko. Niemniej jednak uznaliśmy, że bardzo wiele spraw mamy wspólnych, powinniśmy mówić jednym głosem, wypracowywać jedno środowisko i prezentować je wobec miasta, starostwa, czy też sejmiku samorządowego, czy też wojewody. I będziemy się starać jak najwięcej takich wspólnych stanowisk wypracowywać. Wiadomo, że życie rządzi się swoimi regułami i nie zawsze te nasze interesy będą zbieżne, ale będziemy się starać jak najmocniej nad tym pracować, żeby to było z korzyścią dla społeczności naszych gmin. Jeśli chodzi o taką, ja, ja za Państwa zaprosiłem i rozpocząłem i niejako przewodniczę dzisiejszemu spotkaniu, ponieważ moja gmina jest na literkę D, czyli Dygowo. Tutaj puchar niejako będzie przechodni w takim oto znaczeniu, że prezydencja tego konwentu będzie się zmieniała co pół roku i ja mam zaszczyt pełnić tę funkcję do końca czerwca. Później przejmuje burmistrz Marian, od początku lipca burmistrz Marian Sieradzki. Także taka formuła już na wstępie została przez nas wypracowana. Także jeszcze raz przypominam, Kołobrzeski Konwent Samorządowy. Jesteśmy otwarci na współpracę z różnymi ludźmi czy z różnymi środowiskami, ale nie, nie organizujemy się, broń Boże, przeciwko komuś. Chcemy, żeby wszystkie siły, siły polityczne funkcjonujące tutaj u nas były dla nas partnerami i jeszcze raz powtórzę, chcemy w pełnym partnerstwie pracować z organami samorządu wyższego szczebla, tudzież z miastem i z wojewodą.
I z mediami.
A z mediami to na samym początku podkreśliłem i podziękowałem absolutnie za Państwa zainteresowanie i myślę, że od czasu do czasu w kwestiach merytorycznych będziemy się spotykać, na co liczymy. To, tak jak mówię, no ja będę tutaj pełnił funkcję tego koordynatora do, do końca czerwca i, i w określonych sytuacjach będę Państwa zapraszał lub informował. Na wstępie, zanim tutaj oddam głos kolegom, czy też przejdziemy do pytań Państwa, to kilka takich spraw, co do których już stanowiska wypracowaliśmy, pozwolę sobie nakreślić. Pierwszą z nich jest kwestia Polskiego Czerwonego Krzyża i rozdawania tego programu Rozdawania pomocy, pomocy najbiedniejszej ludności, jeśli chodzi o wydawanie żywności. I tutaj no, ciężko jest dopracować się z organizacją jakiegoś spójnego, spójnego systemu, żeby nie było nieporozumień. Też ostatnio w mediach była taka sytuacja, że, że, że ludzie na mrozie, prawda, nie ma magazynów, nie ma możliwości. Jeśli organizacja wygrywa jakiś konkurs, są, są warunki tego konkursu znane i, i musi, musi obsłużyć. My jesteśmy do pomocy i tej pomocy nie odmawiamy. Służymy ludźmi, służymy transportem, służymy w niektórych przypadkach magazynami. Niemniej jednak, jeśli chce się od nas pieniążków, no to trzeba było to robić na etapie startowania do konkursu. Nie, nie teraz. Zresztą bardzo też bardzo z takim ograniczeniem pewnym będziemy podchodzić do inicjatyw związanych z, z asygnowaniem środków na nie nasze zadania, na jakieś pomysły, prawda? Niektóre są genialne oczywiście i będziemy w nich uczestniczyć, ale niekoniecznie we wszystkich. Tu z kolegami akurat, akurat nie konsultowałem, ale myślę, że zgodzą się z, z tym. Mam też zamiar to w czwartek na, na spotkaniu w Szczecinie poruszyć, że należało państwo, w najwyższy czas, że państwo powinno zerwać absolutnie z tą, z tą praktyką, gdzie policja i, i, i służby, służby odpo- odpowiadające za bezpieczeństwo, szeroko pojęte, no, organizują takie zrzutki wśród samorządów na, na zakup podstawowego sprzętu. To, to trwa latami, to jest żenujące, to jest deprawujące pod każdym względem i, i tutaj mój pogląd jest bardzo taki wyraźny w tej, w tej kwestii, będę go eksponował. Mówię, wcześniej nie, nie uzgadnialiśmy, ale tu widzę, że, że koledzy nie mają nic przeciwko temu, że akurat w, tej, w tym momencie go poruszyłem. Jeśli chodzi o drugą rzecz, co do której wypracowaliśmy stanowisko, to kwestia związana z, ze śmiećmi, z obsługą. Tutaj wszyscy, prawie wszyscy, bo Mirek jest w, w, Terlecki w innym rejonie, gmina Rymań, ale wszyscy jesteśmy obsługiwani przez Zieleń Miejską i tu mamy pewne takie wrażenie, że nam się tutaj z pewnych czasów przypomina troszeczkę sytuacja z, przypominająca wodociągi B I S sprzed, sprzed lat, gdzie po prostu jesteśmy poddani pewnej takiej praktyce monopolistycznej, ale ona nie wynika ani z winy z firmy, ani tutaj miasta i tak dalej, tylko z zapisów odgórnych związanych z rejonizacją usług z, związanych właśnie z tą, z tą sprawą. Tutaj marszałek określił tą rejonizację, w wyniku której po prostu została wyeliminowana konkurencja. Nikomu się u nas na naszym terenie nie opłaca przystąpić do przetargu na wywóz nieczystości, jeśli te przetargi organizujemy w gminach oprócz Zieleni Miejskiej w Kołobrzegu. Jest to sytuacja niezdrowa i my postulujemy, na dzisiaj przygotowaliśmy też wspólne wystąpienie właśnie do do marszałka o stworzenie jednego, jednego rejonu, a nie dzielenie terenu na, na, na dwa w tej chwili są chyba, tak?
Tak, dwa.
Dwa rejony, co, co powoduje taką oto kuriozalną sytuację, gdzie śmieci są segregowane w Kołobrzegu, a wywożone do Rymania, natomiast firma obsługująca tamto składowisko nie może tej usługi świadczyć, więc sami, sami tu przecież widzimy, że, że koszt mógłby być zupełnie inny, gdyby ta firma, chociażby ta firma mogła występ- przystępować do przetargu. Ale my mamy na myśli inne firmy mniejsze, które też gdzieś albo gdzieś się pochowały, albo wręcz popadały ze względu na, ze względu na taką właśnie sytuację. Trzecią kwestią, którą omówiliśmy i co do której już zgodni byliśmy jakiś czas temu, to jest kwestia taka, powiedzmy, miękka, ale istotna też dla nas, mianowicie organizacja dożynek powiatowych. Już w zeszłym roku wystąpiliśmy do starosty z apelem o zwiększenie udziału starostwa co do organizacji tej imprezy. Wszyscy wiemy, że minimalne zorganizowanie porządnych dożynek powiatowych to jest koszt taki minimalny w granicach około czterdziestu tysięcy, więc współudział w okolicach pięćdziesięciu procent, czyli dwudziestu tysięcy byłby mile widziany, a nie te, te sześć tysięcy, które od lat starostwo przeznacza na organizację dożynek powiatowych i one są, no, no są powiatowe, ale, ale oczywiście ciężar cały spoczywa na barkach gminy w takich właśnie oto proporcjach. Więc tu też wspólnie uznaliśmy, że jeśli, jeśli nie będzie tego tutaj porozumienia i partycypacji w okolicach pięćdziesięciu procent, dożynek powiatowych po prostu nie będzie w dwa tysiące szesnastym roku. Pracujemy również nad, zaczęliśmy rozmowy nad wypracowaniem, może nie od tego roku, ale od następnego roku, wspólnych standardów co do i wspólnego stanowiska co do finansowania inwestycji wspólnych właśnie, na przykład powiat, gmina, województwo, gmina to już mniej, ale, ale też, też, też ten temat będzie, będzie nas interesował i tutaj w tej, w tej, w tej chociażby kwestii zaczęliśmy już rozmawiać i być może za jakiś czas wypracujemy stanowisko. Oczywiście będziemy starali się te stanowiska wypracować z podmiotami, których co, co, których one dotyczą również. Tak? Także tutaj ja tyle bym miał. Proszę koledzy może.
Ja bym chciał tutaj w dwóch kwestiach wypowiedź pana wójta uzupełnić. Jeżeli chodzi o aktualne funkcjonowanie dysponowania tymi darami z P C K u, w zasadzie my wójtowie gminy jesteśmy ofiarami, bo to nam się przypisuje, że oto co organizacyjnie źle funkcjonuje, to jest nasza wina i niestety to słyszę od mieszkańców, a najgorsze jest to, że mieszkańcy tą wiadomość przywożą właśnie z Kołobrzegu, spod rejonu rozdysponowania tych darów. Dodam, że do ubiegłego roku w gminie Gościno funkcjonował bardzo dobry system rozdawania tych darów. Gmina Gościno wynajmowała dwa garaże. Przydzieliliśmy do tego pracowników z pomocy społecznej. Oprócz tego bezpośrednio zainteresowanymi byli sołtysi, którzy konsultowali listy osób potrzebujących i rozwozili po domach. I ten system bardzo dobrze funkcjonował. To nie nam, nie gminie, nie burmistrzowi to przeszkadzało. Ktoś to zmienił i dzisiaj wmawia, że to gmina coś tam nie dopełnia, gmina nie chce współpracować, czy, czy gmina to zepsuła. Jest to oczywiście nieprawda. Ja ubolewam z tego powodu, że mieszkańcy muszą jechać do Kołobrzegu, a jeszcze jak wyczytałem, że w przyszłości do Koszalina, no to uważam, że coś tutaj jest chore lub może od razu powiedzmy, że działacze P C K u chcą po prostu pozbawić tej pomocy naszych mieszkańców. Na pewno zrobimy wszystko, żeby ten stary system wrócił. Uzgodniliśmy, że w najbliższym czasie spotkamy się z przedstawicielami P C K u, żeby wspólnie dopracować taki system, który będzie najbardziej spolegliwy dla naszych mieszkańców. Zresztą jeśli tu kolega wójt Kołakowski w kwestii propozycji, którą złożył dla P C K u, by się wypowiedział, to będziecie Państwo mieli zgoła odmienny obraz tego, co funkcjonuje. Proszę Państwa, chciałbym jeszcze dodać w drugiej kwestii gospodarowania odpadami absurdalność tej sytuacji, którą Sejmik Wojewódzki uchwalił, czyli dwa rejony gospodarowania, koszaliński i szczecinecki, gdzie przewożenie z jednego obszaru do drugiego odpadów po prostu ustawa zabrania, ale oto powstał system, bzdurny system, za który płacą nasi mieszkańcy. Na przykładzie gminy Gościno odpady zbierane są przez Zieleń Miejską, wiezione prawie dwadzieścia pięć kilometrów do Grzybowa. Po selekcji w Grzybowie jadą trzydzieści pięć kilometrów do Dębicy. No i oczywiście ten pojazd musi wrócić ponownie do, do Grzybowa, czyli jeden transport robi sto kilometrów. A dodam, że Gościno jest dziesięć kilometrów od Dębicy i można by było zrobić taki przetarg, w którym ten, kto wygra, woziłby dziesięć kilometrów do Dębicy te odpady, I ten koszt był niewspółmiernie niższy, bo przecież za to wszyscy płacą mieszkańcy. Stąd uważam, że ten system, który przyjęliśmy, jest za drogi dla mieszkańców. Te ceny z roku na rok rosną. W gminie Gościno z siedmiu złotych doszliśmy do dwunastu, a przyznam, że pierwsza przymiarka przetargowa oscylowała nawet wokół szesnastu złotych od osoby, bo mamy system od osoby. Jest to wszystko absurdalne, nie funkcjonuje rynek, jest to, są to przepisy sankcjonujące takie monopolistyczne podejście do y, całego tutaj wywozu tych odpadów. Jeśli powstałby jeden rejon gospodarowania odpadami, wówczas wszystkie podmioty gospodarcze zdolne do y, wywożenia y, konkurowałyby w przetargu, który ogłaszają y, gminy i myślę, że byłby on znacznie tańszy, z korzyścią dla naszych mieszkańców i do tego dążymy tym wspólnym wystąpieniem do pana marszałka, ponieważ akurat jest weryfikowany, nowelizowany program gospodarki odpadami wojewódzki i powstała taka szansa, żeby to postawić po prostu na nogi, bo uważam, że w tej chwili jest to na głowie. Dziękuję bardzo.
Panowie, jeszcze? Już tutaj. To może jeszcze pan wójt Kołakowski i wtedy przejdziemy do pytań.
Pan, pan, dzień dobry Państwu. Pan